Drodzy miłośnicy, wreszcie bracia i siostry, cokolwiek jest prawdziwego, cokolwiek szlachetnego, cokolwiek słusznego, cokolwiek czystego, cokolwiek miłego, cokolwiek godnego podziwu, jeśli coś jest doskonałe lub godne pochwały, o tym myślcie. Filipian cztery osiem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad wpływem muzyki na twoje życie? Zastanów się, jak melodie mogą przywoływać wspomnienia, emocje, a nawet inspirować do zmian. Ale jeśli chodzi o świeckie melodie, czy powinniśmy je przyjmować, czy ich unikać? Zbadajmy tę kwestię, odpowiadając na dwa kluczowe pytania. Czy pobłażanie światowym melodiom jest sprzeczne z naszymi przekonaniami? I jaką mądrość możemy zaczerpnąć z Pism Świętych w tej sprawie? Odpowiadając na pierwsze pytanie, można by pomyśleć, że uczestnictwo w świeckiej muzyce jest całkowicie dozwolone, pod warunkiem, że jej treść nie jest sprzeczna z boskimi zasadami, ani nie promuje działań sprzecznych z tym, co jest duchowo poprawne. Pytanie to wynika z pewnego spotkania w seminarium biblijnym, gdzie wywiązała się ożywiona debata na temat świeckich i duchowych melodii. Zaproponowano, że biorąc pod uwagę głęboką moc muzyki do wyrażania uniwersalnych ludzkich doświadczeń, takich jak smutek i radość, pewne zaangażowanie w muzykę świecką może być nieuniknione. Jeden z nauczycieli twierdził, że wierzący nie mogą całkowicie oderwać się od wpływów kulturowych i opowiadał się za podejściem wymagającym rozeznania, sugerując, że jest to dopuszczalne, jeśli przestrzegane są pewne granice. I odwrotnie, istniał sprzeciw. Inny nauczyciel na tym samym wydarzeniu żarliwie argumentował, że wierzący powinni trzymać się z dala od światowych zwyczajów, w tym świeckiej muzyki. Wywołało to namiętną dyskusję wśród obecnych, prowadząc do różnych interpretacji i lekkiej niezgody. Nasza druga kontemplacja: jak pogodzić to z naukami biblijnymi? Pismo Święte, w szczególności list do Filipian cztery osiem, stanowi podstawę do przemyśleń i refleksji. Skupiając się na tym, co szlachetne i czyste, można określić, czy świecka muzyka jest zgodna z wartościami duchowymi. Każdy wierzący może wyciągnąć osobiste wnioski, ale sedno sprawy leży w indywidualnym rozeznaniu zgodnym z biblijnymi wskazówkami. Kontynuując naszą podróż w kierunku zrozumienia tańca między boską inspiracją a muzyczną ekspresją, rozważ pozostanie z nami na tej pouczającej ścieżce. Subskrybując i delikatnie naciskając dzwonek powiadomień, zapewniasz, że zawsze będziesz na bieżąco z najnowszymi poszukiwaniami i odkryciami, które mogą wzmocnić Twoje duchowe doświadczenie tutaj. Przejdźmy teraz do dzisiejszej dyskusji, skupiając się na zrozumieniu, jaki rodzaj muzyki jest zgodny z wartościami moralnymi i duchowymi.
Zbadamy biblijną perspektywę, oceniając istotę tekstów i identyfikując, czy ucieleśniają one czystość, życzliwość i uczciwość. Podczas gdy znaczna część świeckiej muzyki może odbiegać od tych zasad, utwory, które podkreślają cnoty, takie jak miłość małżeńska i czystość, bez bezpośredniego wspominania o Bogu, niosą pozytywne przesłanie, które głęboko rezonuje. Zagłębiamy się w debatę między wierzącymi na temat muzyki świeckiej, przy czym niektórzy podkreślają duchowe ryzyko związane z piosenkami, na które wpływ mają nieboskie byty. Istnieje argument, że nawet jeśli muzyka świecka nie jest jawnie antagonistyczna wobec wierzeń chrześcijańskich, może nieumyślnie zhańbić boskie wartości. W międzyczasie dyskusja ujawnia osoby, które odkrywają, że nawet świeckie talenty mogą oferować techniczną i artystyczną inspirację bez narażania swojej wiary. Co więcej, badania naukowe, takie jak te przeprowadzone przez Masaru Emoto, pokazują namacalny wpływ muzyki na ludzkie emocje i decyzje, co oznacza jej głęboki wpływ. Rozważając te perspektywy, możemy ocenić rolę muzyki, kierując się duchowym rozeznaniem i krytycznym myśleniem, uznając ją za boskie stworzenie przeznaczone do czci, jak podkreślono we fragmentach Pism Świętych zawierających niebiańskie pochwały. Niektórzy twierdzą, że Lucyfer pełnił kiedyś rolę przywódcy niebiańskiej chwały. Gdy zagłębimy się w Ezechiela dwadzieścia osiem trzynaście, oczywiste jest, że szatan nieustannie zanieczyszcza to, co święte i czyste, w tym muzykę, którą pierwotnie stworzył Bóg. Ingerencja ta jest widoczna w całej historii ludzkości. Księga Rodzaju cztery dwadzieścia jeden po raz pierwszy wprowadza więź między muzyką a ludzkością. Tutaj Jubal, ósmy potomek Kaina, przeklęty przez Boga, jest uznawany za pioniera tych, którzy grają na instrumentach takich jak harfa i flet. Jego imię oznacza ten, który płynie, ale w języku hebrajskim tafas oznacza manipulację i kontrolę, wskazując na potencjał muzyki do sprowadzania na manowce. Umiłowani słuchacze, świeckie utwory często służyły jako narzędzia szatana, odwracając niezliczone dusze od boskiego uwielbienia. Podczas gdy świecka muzyka gloryfikuje osobiste osiągnięcia, zmysłowość, a nawet mroczne istoty, prawdziwe uwielbienie poprzez pieśń powinno być poświęcone wyłącznie Bogu. List do Rzymian jeden dwadzieścia pięć zapewnia niezbędną jasność w dokonywaniu mądrych wyborów. Uwielbienie jest przeznaczone dla Boga, idei głęboko zakorzenionej w sercu każdego wierzącego. Biblia zachęca do konsekwentnego oddawania czci Bogu, jak czytamy w liście do Efezjan pięć dziewiętnaście. Fragment ten kładzie nacisk na śpiewanie psalmów, hymnów i pieśni duchowych, zarówno publicznie, jak i prywatnie, napełniając nasze serca boską radością i pokojem. Zaangażowanie w duchową muzykę zaprasza Ducha Świętego do naszego życia, dając ukojenie i siłę.
Czy naprawdę potrzebujesz świeckich rytmów, aby doświadczyć relaksu lub szczęścia? Zastanów się, skąd powinna pochodzić twoja prawdziwa radość. Chociaż wyrażanie miłości poprzez śpiew nie jest z natury złe, wierzący muszą być ostrożni. Świeckie teksty często wywyższają ludzi w sposób, który omija boską. Kiedy pozwalamy świeckiej muzyce dominować na naszych listach odtwarzania, ryzykujemy, że dostosujemy się do wzorców tego świata, zamiast zostać przemienieni przez Słowo Boże. Muzyka świecka często gloryfikuje tematy, które stoją w bezpośredniej opozycji do nauk Chrystusa. Niezależnie od tego, czy chodzi o promowanie materializmu, zmysłowości czy buntu, wiele popularnych piosenek przedstawia dziś światopogląd, który jest sprzeczny z Ewangelią. Słuchanie takiej muzyki może początkowo wydawać się nieszkodliwe, ale z czasem może stępić naszą wrażliwość na grzech i osłabić nasze zaangażowanie w prowadzenie świętego życia. Stopniowa erozja naszego duchowego rozeznania jest jedną z najskuteczniejszych taktyk wroga, a muzyka jest jednym z narzędzi, których używa, by to osiągnąć. Chociaż niektórzy mogą twierdzić, że nie każda świecka muzyka jest szkodliwa, kluczowe jest ustalenie granic, które chronią nasze duchowe zdrowie. Księga Przysłów cztery dwadzieścia trzy ostrzega nas, byśmy pilnie strzegli swego serca, bo z niego wypływają sprawy życia. To strzeżenie obejmuje dokonywanie świadomych wyborów dotyczących tego, na co pozwalamy wpływać na nasze serca i umysły. Tak jak ostrożnie podchodzimy do książek, które czytamy lub towarzystwa, w którym przebywamy, tak samo musimy uważać na muzykę, której słuchamy. Jednym ze sposobów wyznaczania granic jest ocena tekstów i tematów muzyki, którą słuchamy. Czy piosenki, których słuchamy, promują wartości zgodne z naukami Chrystusa, czy też celebrują światowe dążenia? Jeśli piosenka zachęca do postaw lub zachowań, które są sprzeczne z Pismem Świętym, mądrze jest jej unikać. Ponadto możemy zadać sobie pytanie, czy muzyka, której słuchamy, zbliża nas do Boga, czy też od Niego oddala. Jeśli dany gatunek lub artysta konsekwentnie odciąga naszą uwagę od spraw duchowych, być może nadszedł czas, aby ponownie rozważyć nasze nawyki słuchania. Z drugiej strony, muzyka chrześcijańska może odgrywać potężną rolę w rozwoju duchowym, wypełniając nasze umysły pieśniami, które wychwalają Boga i odzwierciedlają Jego charakter, tworzymy atmosferę, w której Duch Święty może działać w naszych sercach. W szczególności muzyka uwielbienia ma wyjątkową zdolność przyciągania nas do Bożej obecności, oferując pocieszenie, siłę i zachętę w potrzebie. W chwilach uwielbienia muzyka staje się czymś więcej niż tylko dźwiękiem. Staje się pomostem między tym, co fizyczne, a tym, co duchowe. Psalm sto dwa wzywa nas, byśmy służyli Panu z radością, przychodzili do Niego ze śpiewem.
Kiedy angażujemy się w uwielbienie poprzez śpiew, wkraczamy w świętą przestrzeń, w której nasze duchy mogą komunikować się z Bogiem w głęboki i znaczący sposób. Dlatego tak ważne jest, aby priorytetowo traktować muzykę, która podnosi nas na duchu i jest zgodna z prawdą biblijną. Ostatecznie kluczem do dokonywania mądrych wyborów muzycznych jest kultywowanie ducha rozeznania. Rozeznanie to umiejętność odróżniania tego, co dobre od tego, co szkodliwe, tego, co święte od tego, co bluźniercze. List do Hebrajczyków pięć czternaście mówi o tych, którzy przez ustawiczne używanie wyćwiczyli się w odróżnianiu dobra od zła. Ten rodzaj duchowej dojrzałości wynika z konsekwentnej praktyki dostosowywania naszych myśli, działań i wyborów do Słowa Bożego. Poprzez modlitewne rozważanie muzyki, której słuchamy, możemy rozwinąć rozeznanie potrzebne do poruszania się po złożonym świecie rozrywki. Zamiast bezmyślnie konsumować to, co jest popularne, możemy poświęcić czas na zastanowienie się, czy nasze wybory oddają cześć Bogu i wspierają nasz duchowy rozwój. Czyniąc to, nie tylko chronimy się przed negatywnym wpływem świeckiej muzyki, ale także tworzymy przestrzeń dla Boga, aby mógł pełniej działać w naszym życiu. Jako wierzący jesteśmy powołani do wyższych standardów. Chociaż świat może oferować wiele kuszących rozrywek, musimy pamiętać, że naszym ostatecznym celem jest uwielbienie Boga we wszystkim, co robimy, w tym w naszych wyborach muzycznych. List do Kolosan trzy siedemnaście przypomina nam: a wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. To wezwanie do życia dla Boga w każdym aspekcie życia rozciąga się na muzykę, której pozwalamy kształtować nasze myśli i emocje. Kiedy docierają do nas boskie słowa, oczyszczają nas i wzmacniają w nas wiarę. Jestem głęboko przekonany, że wierzący powinni powstrzymywać się od słuchania świeckich utworów. Nawet muzyka określana jako chrześcijańska powinna ściśle trzymać się biblijnych zasad. Tak więc, drogi słuchaczu, chociaż wybór ostatecznie należy do ciebie, wzywam cię, abyś nie utrudniał swojej wiary poprzez angażowanie się w świeckie melodie, które mogą skazić zarówno duchową, jak i słuchową czystość. Poczucie przyciągania świeckiej harmonii może skłonić cię do zakwestionowania swoich działań. Jeśli to rezonuje, rozważ wypowiedzenie tej modlitwy ze mną. Drogi Boże, przyznaję, że pewne osobiste preferencje nie są zgodne z Twoimi upodobaniami. Ciężko jest przedkładać duchowe pragnienia nad doczesne. Muzyka, która wzmacnia boskie połączenie, podnosi na duchu i wzmacnia ducha. Obym zawsze działał z rozeznaniem, umiłowany Boże, w imię Jezusa. Amen.